Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale mam dla Was jeden PaySafe Card za dwadzieścia złotych, którego mo- możecie otrzymać całkowicie za darmo i będziecie mogli sobie kupić z niego na przykład starter packa w nowym szóstym sezonie rozdziału drugiego. Ale zanim to, to pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, tak aby nie ominął Was żaden news na tym kanale oraz kolejny konkurs, który będzie po wbiciu trzystu subskrypcji na tym kanale. No oraz dajcie łapkę w górę pod tym filmem, tak aby zwiększyć statystyki tego filmu i żeby ten odcinek z tym konkursem trafił do większego właśnie grona wszystkich, z całej społeczności internetu oraz musicie, musicie, podkreślę, musicie udostępnić ten film swoim znajomym yy, i wysłać mi screena, jeżeli to wyg- jeżeli wygracie. Tak, okej, ale co trzeba zrobić, żeby wygrać? No to już tłumaczę. Mianowicie musicie zasubskrybować ten kanał, zasubskrybować kanał Limonki oraz zasubskrybować kanał Fall Guys Player. Linki do tych kanałów znajdziecie w opisie. Zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oraz pod moim poprzednim materiałem z Fortnite'a. Eee, I co? dwieście subskrypcji i będą wyniki tego konkursu. Ja naprawdę trzymam za Was kciuki. Oczywiście będę kontaktował się z osobą wygraną na maila, ale jeżeli te wszystkie wymogi spełnicie, musicie napisać w komentarzu gotowe, biorę udział, a ja skontaktuję się z tą osobą już dwudziestego, jeżeli dobijecie dwieście subskrypcji, wiadomo. Jak dobijecie dwieście subskrypcji, to maksymalnie dwa tygodnie po wbiciu dwieście subskrypcji na tym kanale będę ogłaszał, w sensie ogłoszę na dwieście subskrypcji, kto wygrał, ale będę kontaktował się poprzez maila z osobą, która właśnie wygrała i podam jej tutaj kod na dwadzieścia złotych PaySafe Carda. Pamiętajcie, aby wbita-, wbi-, wpisać właśnie tutaj w komentarzu gotowe i biorę udział, bo bez tego nie kwalifikujecie się do tego konkursu. No i co? Zasubskrybujcie ten kanał, aby nie ominął Was żaden news na tym kanale oraz żebyście mogli wziąć udział w tym i następnym konkursie, który będzie, jak już wcześniej wspomniałem, na trzysta subskrypcji. Dajcie lajka pod tym filmem, tak aby zwiększyć statystyki tego filmu. I co? Ja już dziękuję za oglądanie, trzymam za Was kciuki. Siema!